Mój młodzieńczy wygląd daje mi materiał do przemyśleń. Dzisiaj jest niedziela, czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami, które przyszły mi do głowy ze względu na mój młodzieńczy wygląd. Wraz ze starzeniem się staję się coraz bardziej doświadczony w pewnych dziedzinach życia, ale mój wygląd zewnętrzny wydaje się nie opowiadać o moich doświadczeniach. Dwa lata temu już stuknęła mi trzydziestka, lecz w porównaniu do wielu moich rówieśników mam bardziej młodzieńczy wygląd cechujący się brakiem zmarszczek, gładką skórą oraz okrągłą twarzą, nawet bez makijażu. Czasami sprawia, że wyglądam na nastolatka z liceum dla nieznajomych Chinek. Nigdy nie czuję potrzeby nakładania kremu ani makijażu na twarz, ale regularnie golę brodę i wąsy, bo mi się nie podobają. Czuję się tylko nieco zadowolony ze swojego młodzieńczego wyglądu, którym jednak nie do końca się cieszę, bo ma swoje plusy i minusy. Z jednej strony młodzieńczy wygląd często bywa kojarzony z dobrym zdrowiem fizycznym, ale z drugiej strony dojrzałość jest częściej wymagana niż młodość w pewnych okolicznościach społecznych. Mimo to przypuszczam, że niektóre kobiety mogą mi zazdrościć ze względu na tę pożądaną cechę. Przed chwilą przyszło mi do głowy coś, co mogłoby brzmieć nieco obraźliwie dla niektórych czytelników moich polskojęzycznych wpisów. Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że wiele białoskórych kobiet nagle zaczyna wyglądać starzej po trzydziestce. W sieci internetowej znajdują się pytania, dlaczego Azjatki wyglądają młodziej niż Europejki. Być może pozostawia to do zastanowienia, czy jest to rzeczywiście tajemnica z Dalekiego Wschodu, czy raczej wynika to z różnic genetycznych pomiędzy Azjatkami a Europejkami. Jako Azjata wolałbym się przyznać, że taka tak zwana tajemnica nie istnieje, ponieważ Daleki Wschód, podobnie jak Europa, jest po prostu częścią świata. Nie jestem tego pewien, lecz wrodzone cechy genetyczne mogą się okazać przyczyną młodszego wyglądu Azjatek.